Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Tak, braliśmy udział w konkursie tradera. Tak, doszliśmy tam w pewnym momencie do pierwszego miejsca i żeśmy sobie już dali spokój z dalszym, bo nie dało się dalej rozgrywać tego już tak, jakbyśmy chcieli. Poza tym szkoda nam było na to czasu. Woleliśmy skupić się na naszym prywatnym portfelu i tam nawet któreś tam naste miejsce zajęliśmy, coś tam wygraliśmy, ale było, minęło. Natomiast takie konkursy najlepiej pokazują, że nie ma sensu, bo one nie trzymają się. To jest konkurs no, taki jakby gimnastyczny, natomiast to nie ma też nic wspólnego z inwestowaniem, mimo że to trwało ileś miesięcy, ale no właśnie, no, gdyby trwało akurat do października, to nawet nie ruszając tych pozycji pewnie byśmy zakończyli w top 3. Natomiast mając te ograniczenia, na przykład spowodowane ilością rzeczy, jakie można zaparkować w jednej pozycji, czyli tam chyba 10% max można było, no to była straszna gimnastyka, no bo jak to uśredniać, jak to wcześniej przeliczać, nie, to w którymś momencie już właśnie doszliśmy do jedynki, powiedzieliśmy ok, fajnie, ale już sobie dajemy spokój. I nic żeśmy tam nie zmienili już do samego końca. Co do tokenów opartych na złocie, no wiadomo, wszystko bazuje na zaufaniu, tak? Natomiast no, są mniej i bardziej zaufane instytucje, są mniej i bardziej zaufane banki centralne, dlatego dolar teraz ma duży problem, bo traci Fed wiarygodność, tak? Nic się na tym polu nie zmieniło, że dolar nie jest poparty niczym, jest I owe you nothing. I w zasadzie no, wszystko kiedyś polegało na upraszczaniu sytuacji, tak? Czyli na początku wszyscy jeździli ze złotem. Później powstały banki, którym ufano, zamiast podróżować ze złotem, po prostu to złoto transferowały sobie gdzieś tam w międzyczasie oddziały, nazwijmy to banku, a można było to złoto odebrać i posłużyć się nim w innym miejscu. Później okazało się, że właściwie już nie trzeba wyciągać tego złota, tylko że wystarczą kwity na to, że się ma to złoto. Tak? No już wtedy zaczęło to bazować na jakimś zaufaniu. No zasadniczo to zawsze jest moment, kiedy się mówi sprawdzam, tak? Albo coś przetrwa tą próbę, albo nie. Jak powiedziano w 1971 roku sprawdzam, to się okazało, że dolarów jest za dużo, żeby nadal były wymienialne na złoto i odstąpiono tymczasowo od wymienialności dolarów na złoto. Poza tym no właśnie nie ma nic bardziej permanentnego niż tymczasowe różne akcje rządu. Także nie ma rozwiązań pewnie doskonałych poza właśnie fizycznym obrotem, powiedzmy, złotymi monetami. Natomiast gdzieś ta granica musi zostać postawiona, tak? I dzisiaj to zaufanie jest posunięte bardzo, bardzo daleko, w związku z czym rządy drukują na lewo i prawo bez pokrycia biliony. Natomiast tokeny oparte na złocie, biorąc pod uwagę jakiś tam system też audytów, są na pewno szczebel wyżej. Więc jeśli w którymś momencie waluty fiat się zawalą, to to jeszcze się ma szansę ostać, tak? Oprócz oczywiście samych metali. A dzisiaj w odcinku, no właśnie, to wszystko, co mówimy już od jakiegoś czasu. Irracjonalne zachowania giełd, Rynki powinny orać dno, ale są jakieś manie. Tymczasem w Polsce wszystko jest lepiej, niż się wszyscy spodziewali. Też cały czas o tym mówimy, podczas gdy w Stanach ten New York chyba Fed Manufacturing Index leci znowu na twarz, no bo to powiedzieliśmy wtedy, że no jest, wydrukowali, bo potrzebne im było do uśrednienia innych tych dołujących wskaźników i dzisiaj już nie był im potrzebny. Przechodzimy do slajdów, bo jest ich też mnóstwo. A zaczynamy od, Boże Święty, od Światowej Organizacji Zdrowia. Moim zdaniem powinni zamknąć i zabronić dalej działania tego bardaka, przynajmniej w Polsce. Nie wiem, jeśli świat widzi w tym jakiś sens. Najpierw ta pandemia, a teraz mamy seksualizację dzieci i to już naprawdę wajcha poszła ostro do przodu. Albo coś zrobimy z tymi komuchami, albo oni zrobią z nami. Nie ma tak, że to se tak może być i nic z tego nie będzie. Nie. Zło bierze się z bierności dobrych ludzi, także zróbmy coś ze Światową Organizacją Zdrowia, zanim właśnie niektóre rządy planują jej oddać stery w momencie, kiedy będą jakieś nowe pandemie. No to zobaczycie, będzie kurde pandemia, nie wiem, chorób psychicznych związanych z tym, że wasze dzieci chcą być innej płci. Już oni się dobiorą do wszystkiego tak, żeby wprowadzać swoje agendy. Temat wydaje się może mało ekonomiczny, ale tak naprawdę wszystko sprowadza się do dystrybucji władzy, zaufania, no i finalnie właśnie pieniędzy. Skoro pieniądze, jak wspomnieliśmy, bazują dzisiaj tylko i wyłącznie na zaufaniu. A tymczasem, no to już wspomnieliśmy, mamy kompletny rozjazd, jeśli chodzi o indeksy. Dow Jones praktycznie fatalne wyniki spółek, znajdują tu jakieś odzwierciedlenie, fatalny sentyment konsumentów, fatalne wyniki, jeśli chodzi o sprzedaż detaliczną, fatalne wyniki jakby choćby wczoraj Home Depota, tak? S&P no to jest taka mieszanka, a Nasdaq se spokojnie idzie w górę, no jest AI mania i jeszcze niedawno mówili, że całe to wszystko zagrozi pozycji Google'a, tymczasem kurde spółki technologiczne idą w górę jak grzyby po deszczu. No. Konia z rzędem temu, kto to zrozumie. No ale tak, to jest już bańka wewnątrz bańki. Tymczasem z ciekawostek argentyński bank centralny podniósł stopy do 97%. Inflację mają, zdaje się, na poziomie około 108. Także chłopaki wiedzą, co robią. Tu wykres wart poświęcenia mu chwili, czyli miesięczne zmiany w poziomie depozytów bankowych w Stanach. No, w marcu 2023 roku odpłynęło z banków niemal 400 miliardów dolarów. Jeszcze jeden taki wysyp i możemy mieć kolejne, kolejne i jeszcze kolejne problemy z kolejnymi i kolejnymi bankami. Wrócimy do naszego bingo. Tymczasem dług konsumencki przekroczył 17 bilionów, mimo że spada jakby zapotrzebowanie na kredyty hipoteczne.
w związku z tym, że podniesiono znacząco stopy. No a w tym ostatnim okresie Amerykanie dołożyli 148 miliardów do swojego długu i mają pewne problemy ze spłatami kart kredytowych, jak możemy przeczytać w artykule z Bloomberga. A jak wygląda sprzedaż detaliczna? No słabiutko, słabiutko. Wzrost jest najniższy od dawien dawna, rachityczny 0,54. Przy czym to, co podkreślam, to są wszystko wyniki nominalne. Zobaczcie, poniżej macie wykres, gdzie jest zadjustowany o inflację i to oznacza spadek o 4,2%. O tyle mniej towarów znalazło nabywców. Nie mówię o przepływie gotówki, tylko o liczbie towarów, co jest wynikiem fatalnym, mającym miejsce właściwie tylko w czasie jakichś poważnych recesji. A tymczasem podobno nie ma jeszcze żadnej. Tymczasem po tym, jak amerykańskie uniwersytety się staczały i dzisiaj są właściwie jakimiś agendami wokeizmu, a nie jakiejś poważnej nauki w wielu wypadkach, tak i czasopisma naukowe schodzą kompletnie już na psy i Nature, w którym kiedyś każdy naukowiec marzył, żeby coś opublikować, teraz produkuje artykuły typu, albo widzicie, no bo szczepionki to jednak nie mają zbyt wielkiej wartości, natomiast mają większą, jeśli je przyjmujecie w czasie obiadu. I to jest artykuł godny Nature. Ludzie, brak mi słów po prostu. Jeśli chcecie mieć mniej bezwartościowe zaszczepienie, to się szczepcie po obiedzie. Taki jest reasumpcja tego tytułu. Tymczasem to, co mówimy, realne wynagrodzenia kolejny i kolejny miesiąc spadają w Stanach, więc ten popyt konsumentów musi być w końcu. Ludzie muszą w końcu przestać wydawać, muszą zdać sobie sprawę, że nie będą w stanie utrzymać swojego poziomu życia. Moment, w którym sobie zdadzą sprawę z tego i moment, w którym jeszcze będzie ich stać, żeby coś zrobić, zanim ogłoszą bankructwo konsumenckie, jest już bardzo bliski. W sumie nie wiemy, jak bliski. Cały czas nam się wydaje, że to już, a tu się okazuje, że to wszystko jest o wiele bardziej odporne niż nam się wydaje. Chociaż co się odwlecze, to nie uciecze. Tu ciekawe podsumowanie zrobione przez Unfair Value. Jeśli na świecie wziąłeś ryzykowny kredyt walutowy i waluta kredytu znacznie się umocniła versus waluta lokalna, jesteś bankrutem. Jeśli wziąłeś kredyt o zmiennej stopie procentowej, stopy procentowe wzrosły, jesteś bankrutem. W Polsce jest inaczej. Wziąłeś ryzykowny kredyt walutowy, waluta znacznie się umocniła wobec lokalnej, sąd anuluje ci kredyt, masz mieszkanie za darmo. A jeśli wziąłeś kredyt o zmiennej stopie procentowej, stopy procentowe wzrosły, dostaniesz wakacje kredytowe, możesz dalej spekulować na nieruchomościach. Także dlatego mówię, zrobią ten kredyt 2%, bierzcie rękoma, nogami, jeśli tylko w ogóle zróbcie wszystko, żeby wam się udało. Potem będzie wam się noga podwinie, to zobaczycie, jeszcze wam wyciągną pomocną dłoń. Takie jest moje zdanie, biorąc pod uwagę właśnie te dwie lekcje które płyną z tych podsumowań. No właśnie, a to, co się dzieje w Holandii, wygląda, że to jest po prostu robota World Economic Forum, które promuje jakieś Food Innovation Hubs, no i to doprowadzi, no tak jak mówię, finalnie do głodu i to nie ma nic wspólnego z polityką ocieplenia, z którą tam wszyscy się teraz, że tak powiem, oficjalnie zgadzają. To są wszystko bzdury. To, co oni robią, wpływ zamknięcia farm w najbardziej wydajnym chyba rolniczo kraju świata, jakim jest Holandia, no to jest absolutnie niewyobrażalna sprawa. No niewyobrażalna. I to się dzieje na naszych oczach. I jeszcze zyskuje poklask u niektórych. I następne, no co mamy, no to właśnie slajd już ze strony World Economic Forum. Podejrzewam, że gdyby istniał internet w latach 20., to bolszewicy dokładnie to samo by napisali, a skończyło się wielkim głodem na Ukrainie. Tym razem nie będzie inaczej, tylko będą ładniejsze obrazki w tle tego wszystkiego, zanim ze wstydu te strony finalnie zamkną albo zostaną zamknięte po jakiejś rewolucji, gdzie jacyś mniejszewicy teraz będą ścigać tych wszystkich od Globcia, od tych wszystkich innovation hubs i głodu, który zapanuje pewnie chwilę po tym, jak wprowadzą w życie swoje cudowne plany. Tutaj ktoś zamieścił jako ciekawostkę, jak wyglądało menu z pierwszego otwartego lokalu McDonalda i no te ceny. No, to jest ciekawe właśnie, że jak Maneko tu też zauważa, że gdyby posługiwać się tymi monetami srebrnymi, które były w obiegu w tamtym okresie, to dzisiaj można by za podobne ceny wyrażone w kruszcu kupić te same dobra, podczas gdy same dobra poszły dziesiątki razy w górę. W Polsce inflacja spadła w ujęciu rocznym do 14,7. No mówię, nie przywiązywałbym do tego jakiejś strasznej wagi. Świat nie może się aż tak bardzo różnić między sobą poziomem inflacji. Wszędzie jest podobnie. Nie może u nas, nie wiem, pszenica zdrożeć 100%, bo przecież zaraz by sprowadzono tą tańszą i sprzedano i cena by jej spadła. To samo jest wszędzie, tak? Jeszcze mamy jakiś wspólny rynek, więc niemożliwe, że nie wiem, w Czechach inflacja jest, czy na Węgrzech, no abstrahując, 5%, a u nas jest 50%. No to się nie da niczym ogarnąć. No, tej waluty też nie drukujemy aż tyle w porównaniu z innymi krajami, żeby to też znajdowało przełożenie w jej osłabieniu. A jaka jest prognoza Komisji Europejskiej co do inflacji? No, bardzo ciekawa. W przyszłym roku mamy być liderem, jeśli chodzi o inflację.
Bardzo ciekawe, ja napisałem, że ten tweet się bardzo źle zestarzeje. Zobaczcie, że ciekawostką jest, że na drugim miejscu z bardzo wysokim wynikiem jest co? Słowacja, która jest w strefie euro. Więc jak to jest? Strefa euro daje niską inflację, czy nie daje? No chyba jednak nie daje w takim razie. I naprawdę śmiać mi się chce, jeśli widzę, że w większości państw będzie w okolicach 2% albo poniżej. Naprawdę, zachowajmy sobie ten slajd, będziemy się śmiali z ekonomistów Komisji Europejskiej, którzy żyją w jakimś odrealnionym świecie, kompletnie na innej planecie chyba. Tymczasem w Stanach planują kupić 3 miliony baryłek ropy, aby uzupełnić rezerwę, którą stale opróżniają. To jest jakieś kuriozum na niespotykaną skalę. Nie wiem, no recesja chce im podać pomocną dłoń i obniżyć ceny ropy, ale jeśli pójdą kolejne cięcia w wydobyciu, bo będą chcieli utrzymać cenę, no to naprawdę wtedy na tym płytkim rynku związanym z recesją skupowanie tych ilości słabo to widzę. Tymczasem GDP, czwarty kwartał 19 kontra pierwszy kwartał 2003 roku. Tak właśnie się rozwijamy względem innych państw. I żeby nie było, zobaczcie, kto zamyka stawkę. Zamykają ją Czechy z najgorszym wynikiem. Ktoś to napisał, że interesujące, że Centralna Europa ma najlepszego i najgorszego kandydata tutaj. No, ja podkreślam. Nie ma co się porównywać z Czechami i te wszystkie wskaźniki fajnie wyglądają, ale jak później je się bierze w takiej szerszej perspektywie, no to właśnie wychodzą tego typu kwiatki. No może mają inflację, może czasem się uda z bezrobociem, no ale oni się zatrzymali w rozwoju. No ponoszą pewne koszty swoich decyzji. Być może po prostu też źle wydają pieniądze, źle inwestują, jeśli mówimy o samym państwie. To jest bardzo ciekawy wykres. Zobaczcie, kto korzystał na dostępności mieszkań i kredytów w tej poprzedniej bańce, a zobaczcie, kto teraz. To o tym właśnie mówimy. To jest największy przepływ bogactwa w historii ludzkości. Dzięki temu, co się wydarzyło i dzieje, bogaci będą jeszcze bogatsi, a biedni będą jeszcze biedniejsi. Bo ci, jak w przypowieści, no ci, którzy mieli 5, to im dorzucą 5. Ci, którzy mieli 1, to im nawet ten jeden zabiorą, bo nic z nim nie zrobili, bo nie <laughs> mogli zrobić, no bo nie mają dostępu do kredytów o ujemnych stopach, tak, a wielomiliardowe, przekrętowe korporacje mają, no i one będą trwały, te zombie companies, dopóki nie zgniecie ich wysokość stóp, do tej pory będą po prostu ci szefowie tam wyciskali tych ciułaczy z ostatnich pieniędzy, wypłacając sowite premie, sprzedając swoje akcje na górce i tak dalej, i tak dalej. Widać to też właśnie tutaj w nieruchomościach, tak? Najwięcej nieruchomości kupowali ci, których było stać, bo kupowali je inwestycyjnie, tak? Więc jeśli dzisiaj ktoś chce coś gdzieś zamieszkać, to raczej, no właśnie, będzie się skłaniał do tego, żeby korzystać z tego, co wytworzył, z tego potencjału, który został wytworzony przez tych ludzi, którzy nabywali te mieszkania czy domy w celach inwestycyjnych albo fundusze. No i a ci, zobaczcie, tam na dole nie dostali na tej bańce praktycznie nic, gdzie ten granatowy kolor jeszcze i pomarańczowy w ostatniej bańce nieruchomości rzeczywiście były kredyty ninja i każdy mógł spróbować własnych sił zmienić swój los. Tu kolejne jakieś problemy z Robinhoodem, tu podobno z wyświetlaniem wartości portfela, natomiast <laughs> ktoś już się uśmiechał, że no niestety Robinhood został zhakowany, pieniążki poszły sobie i to tyle w temacie. No i właściwie, czy któregoś dnia tak się nie może stać? Czy któregoś dnia tak się nie stanie? Czy nie o tym mówi cały czas World Economic Forum w sumie, że będzie wielki reset? No bo ktoś to wszystko zhakuje, wykasuje, zanim, no nie wiem, czy to się odbuduje, czy nie. Zobaczymy. Tymczasem KGHM informuje, że przedstawiciele NuScale deklarują wsparcie dla zielonych inwestycji i firma jest chętna uczestniczyć w procesie transformacji energetycznej Polski. Świetna wiadomość, bardzo nas to cieszy, natomiast jak zobaczycie, gdzie wszędzie na całym świecie, o właśnie tu mamy slajd. Francja chce budować nowe elektrownie jądrowe. Szwecja zawiesza plan nie odchodzenia od atomu, a wręcz planuje nowe reaktory. Włochy włączają elektrownie atomowe w swoim nowym, długofalowym rozwoju energetycznym kraju. Również Australia nawet chce znieść zakaz budowy nowych bloków. Także jeśli ktoś tam zadał pytanie, a w co później ładować, to ja myślę, że ci, którzy wydobywają uran, to będą całkiem dobre spółki po tym wszystkim, co się wydarzy. I jak już skończymy z tym całym podejściem, że zupełnie nieekologiczne jest to całe jądrowe szaleństwo. Okej. I zobaczmy jeszcze na siłę gospodarek we wskaźnikach, a ona przedstawia się następująco. Produkcja przemysłowa miesiąc do miesiąca w strefie euro 4,1% spadku. Kibel to nic nie powiedzieć. Spodziewano się spadku 2,5. Tymczasem to już się przekłada na rok do roku na ujemne cyferki w produkcji przemysłowej w strefie euro. 12-miesięczne bony lekko, ale jednak w górę. Te kilka procent w Niemczech trzeba będzie więcej zapłacić pożyczkodawcom. No i to jest New York Empire State Manufacturing Index. Po tym jak się wybił na 10,80, spodziewano się, że będzie minus 3,7. Nie, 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 nie. Wrócił do swojego trendu, w którym się znajdował, który miał jednorazowe odbicie, które podkreślaliśmy, że wygląda nienaturalnie, że pewnie będą mnie korygować, a jak nie, to w przyszłym miesiącu będzie wtopa. No i właśnie tą wtopę mamy. W Kanadzie sprzedaż hurtowa Też pod wodą, stale pod wodą, jak widać. Tymczasem obligacje, bony we Francji bez większych zmian, czyli spokój. No i to wszystko, co mieliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, co nam rynki przyniosą dzisiaj. Złoto spadło poniżej 2000 dolarów. Bardzo, bardzo ciekawe. Tymczasem dolar jakoś specjalnie się nie umocnił, także znowuż tam spufują i spufują. No zobaczymy, dokąd to będzie zmierzać dalej. Na pewno banki centralne nie zaprzestaną skupu złota, bo chyba nic się nie zmieniło w ogólnym spraw oglądzie. A my słyszymy się w piątek. Cześć.